Listopad to czas, w którym w sposób szczególny wspominamy patrona naszej szkoły. Z tej okazji uczniowie poprzez obejrzenie w klasach prezentacji poznali i przypomnieli sobie, jaką osobą była Maria Konopnicka. Wiersze i utwory patronki są nam znane, lubimy je czytać i śpiewać.
Maria Konopnicka, Jesienią. Jesienią, jesienią sady się rumienią, czerwone jabłuszka między zielenią.
Czerwone jabłuszka, złociste gruszeczki świecą jak gwiazdy pomiędzy listeczki.
Pójdę ja się, pójdę po koni jabłoni. Może mi jabłuszko tapetę uloni. Pójdę ja do Grusi, nastawię fartuszek. Jaka może z niego spadnie jaka śliczna grusia.
Jesienią, jesienią sady się rumienią, czerwone jabłuszka pomiędzy zielenią.
Mamy wiele talentów, dlatego uczniowie klas szkoły podstawowej przygotowali kartki z kalendarza związane z życiem i twórczością poetki. Uczniowie klas przysposobienia do pracy przygotowali dekorację i wystawę okolicznościową. Naszą placówkę wyróżnia patron, którego stawiamy za wzór talentu.